Dokładne wykonanie szlifowania niesie ważne korzyści. Wstępne sprawi, że powierzchnia przedmiotu będzie docelowo równiejsza i gładsza. Nie będzie na przykład zadzierała nam szmatki podczas mycia czy pielęgnacji drewna. Szlifowanie międzywarstwowe poprawi jeszcze ten efekt, ale dodatkowo przygotuje podłoże do nałożenia warstwy preparatu, finalnie zabezpieczającego drewno. Wykończenie będzie więc lepsze i bardziej estetyczne, ale też trwalsze, ponieważ woda łatwiej ścieknie z idealnie gładkiej powierzchni i nie pozostawi na niej brudu, który zostałby w niedoszlifowanych zagłębieniach. Pamiętajcie też, aby zawsze dokładnie odpylać powierzchnię drewna z urobku po szlifowaniu przed każdym malowaniem.